Święta Jadwiga Śląska była księżną i następnie osobą afiliowaną przy klasztorze cysterek w Trzebnicy, który to kościół i klasztor zostały zresztą wcześniej z jej inspiracji ufundowane przez jej męża. Miała ona też z powodu prowadzonego przez nią w pełni chrześcijańskiego życia duże przeciwności czynione jej przez złe duchy. Niemniej święta nie tylko wytrwała wówczas, ale również przeciwdziałała następnie tej złej aktywności demonicznej. I tak, miała dar przewidywania tego, co zdarzy się w życiu otaczających ją osób. Ten dar odnosił się zaś również i do niej samej, bowiem przewidując swoją nadchodzącą chorobę, która będzie przyczyną jej śmierci, postanowiła się przygotować do przejścia na tamten świat. Gdy była zatem jeszcze zdrowa, posłała po swoją dobrą znajomą Katarzynę, żonę rycerza Bogusława, aby ta przybyła opiekować się nią w ostatnich chwilach jej życia. Gdy ta przybyła i znalazła świętą Jadwigę jeszcze w dobrym zdrowiu, nieco się zdziwiła, dlaczego została wezwana. Niemniej przystąpiła do posługiwania świętej Jadwidze. Niebawem jednak miało miejsce następujące zdarzenie. Katarzyna, wchodząc raz do celi świętej Jadwigi, zobaczyła, jak trzy demony robiące mnóstwo hałasu rzuciły się na nią i zaczęły ją wściekle biczować, krzycząc do niej: dlaczego jesteś taka święta i dlaczego cały czas zajmujesz się dziełami świętości? Święta zaś Jadwiga, wytrzymując impet ataku demonów, przeżegnała się, powodując ich ucieczkę. Atak był jednak bardzo silny, bowiem święta Jadwiga straciła wówczas wzrok. Zatem od tamtego momentu Katarzyna, widząc siłę działania krzyża, który spowodował ucieczkę złych duchów, zaczęła często wykonywać znak krzyża nad świętą Jadwigą, czego święta Jadwiga nie mogła widzieć, ale zmysłem wiary, wyczuwając czyniony nad nią znak Chrystusowej męki, powiedziała raz: Katarzyno, tym znakiem zawsze mnie znacz. Ponadto, czuwając nad świętą Jadwigą, Katarzyna miała pewnego razu niebiańską wizję przeciwną do wspomnianej wcześniej wizji ataku demonów. Bowiem oto zobaczyła i usłyszała, jak święta Jadwiga rozmawiała z odwiedzającymi ją świętymi z nieba.
Było to zaś przygotowaniem do życia przyszłego, bowiem święta Jadwiga zmarła niebawem w połowie października 1243 roku w porze wieczornej. Jej wspomnienie zostało następnie ustanowione na 16 października. I wówczas to ona zaczęła nękać złe duchy. U jej bowiem grobu w Trzebnicy demony zaczęły doznawać wielu udręczeń. I tak warto przypomnieć chociaż przypadki trzech kobiet wyzwolonych od opętania. Pewnego bowiem razu niejaka Adelaida postradała rozum i zaczęła mówić, że widzi potwory. Wtedy też jej macocha Juta w celu uzyskania uzdrowienia dla pasierbicy za sprawą świętej Jadwigi postanowiła ją zaprowadzić do grobu świętej. No i większą część tej podróży przebyły one spokojnie, ale skoro weszły na pewną górę, z której było już widać kościół, w którym spoczywało ciało świętej Jadwigi, owa Adelaida zaczęła spowalniać i zaczęła krzyczeć: „Tutaj już jestem pogrążony!” Co nie było jej słowami, ale przebywającego w niej demona. Niemniej jakoś udało się powoli doprowadzić ją do grobu świętej Jadwigi, a tam za opętaną zaczęło się modlić wiele osób i wnet została ona uwolniona od demona, który dręczył ją wcześniej przez miesiąc. Z kolei pewna Dobrosława stała się tak maniakalna, iż musiano ją zakuć w kajdany, aby nie rozdzierała swoich ubrań i nie niszczyła też ubrań innych osób. Ponadto, gdy podsuwano do niej krucyfiks, pluła i zgrzytała zębami, skoro jako związana nie mogła nic gorszego uczynić przeciw krzyżowi. Zdecydowano się zatem zaprowadzić ją do grobu świętej Jadwigi, co gdy uczyniono, modlitwy za nią trwały przez 10 dni, aż w końcu została wyzwolona zasługami świętej. Następny przypadek dotyczy Bratumili, która zobaczyła kiedyś żebraka, który okazał się być jednak objawiającym się w tej formie demonem. Gdy zatem Bratumilla zorientowała się, z kim ma do czynienia, przeżegnała się. Demon powiedział wówczas jednak do niej: „Dlaczegoż przeciw nam ruszasz tym drzewkiem?” Słowem drzewko określając jej rękę, którą uczyniła znak krzyża. Ścisnął zatem następnie tę jej rękę tak mocno, że Bratumilla straciła w niej czucie. Od czasu tego nieszczęśliwego spotkania zaczęła także mieć wiele bólów ciała oraz widzeń zjaw. Następnie została pozbawiona też rozumu. Skoro zaś byli w jej obecności przyzywani święci lub pokazywano jej krzyż, wówczas pluła.
W końcu zatem znajomi i przyjaciele zaprowadzili ją do grobu świętej Jadwigi, gdzie codziennie przez 8 dni trwały modlitwy za nią, aż w końcu została wyzwolona od demona i odzyskała rozum. Jej ręka dalej jednak pozostawała niesprawna. No i z tego powodu więcej niż 2 lata była niezdolna do wykonywania wszelkich prac. Tak iż jej mąż zaczął przemyśliwać o rozwodzie. Zaprowadził ją nawet do ówczesnego biskupa wrocławskiego Tomasza, domagając się właśnie rozwodu na tej niby podstawie, iż żona nie jest mu potrzebną pomocą w pracach domowych. Biskup odpowiedział wszakże następująco. Przez co zdrową przyjąłeś, tak teraz służ chorej. Podobnie proboszcz Trzebnicy Bertolt poradził mężowi, aby pozostał on cierpliwy i nie odsyłał żony z powodu jej niesprawności. I tak minął rok, aż w końcu Bratumilla ponownie udała się do grobu świętej Jadwigi, prosząc, aby odzyskała zdrowie, no i przyszło uzdrowienie za przyczyną świętej Jadwigi. A ten przypadek pokazuje również, jak szkodliwe i długotrwałe potrafią być skutki demonicznych ataków i jak wiele następnie potrzeba czasu, aby uzyskać duchowe i fizyczne uzdrowienie. Niemniej, jak pokazała i praktyka, święta Jadwiga Śląska jest bardzo skutecznie pomagająca w takich przypadkach, gdy trzeba przeciwstawić się szkodliwym działaniom demonów.